Cześć, tu Michaler, witam was wszystkich bardzo serdecznie i dziękuję. I dzisiaj jest specjal. Special. A z jakiej okazji? Z, z takiej okazji, że wbiliśmy na tym kanale trzydzieści subskrypcji, tak. Z czego bardzo bym chciał wam podziękować za to, że wbiliście te trzydzieści subskrypcji. Bardzo mnie zaskok- zaskoczyło to. No i dzisiaj jednym z celów będzie zagranie w taką grę, którą będziemy też grać na Życie Michaltrica odcinek trzeci. Tak, będziemy na nią grać. Ten odcinek odbędzie się jutro. Jutro będzie Życie Michaltrica odcinek trzeci. A tak w ogóle dzisiaj zagramy sobie w takie stare gry. No tak. Ogólnie tutaj się prezentują. No i zaraz jak znajdę to, co chciałem, to wam pokażę. Dobrze, widzowie, już ogólnie znalazłem. To będzie siatkówka. Siatkówka, tylko poczekajcie chwilkę. Poczekajcie chwilę. Dobrze. Jak to się tu włączało? Dobrze, no jest... No niestety przegrywamy trzy zero, ale ogólnie... No coś mi nie najlepiej idzie ta gra. Dobra. Dobrze, widzowie, może na razie już wychodzę z tej, wyjdę. No to był jeden z naszych właśnie celów. A, dobra. Drugi cel, no to ogólnie podziękowania.
Przepraszam, przepraszam widzowie. Ym, no dobra, to drugi cel. To podziękowania. Zaraz. Dobrze widzowie, podziękowania. Dziękuję za trzydzieści subskrypcji ogólnie. No i bardzo wam ogólnie dziękuję. No, to znaczy, że jeżeli su- ogólnie subskrybujcie kanał i jeżeli wbijemy czterdzieści subskrypcji, to robię super ultra giga specjal, w którym będę robić wycieczki po gazetkach o grach komputerowych. To będzie specjal na czterdzieści subskrypcji, więc subskrybujcie kanał i nie przegapcie żadnego kolejnego odcinka, więc... A my właśnie przechodzimy do kolejnego celu naszego odcinka. Chciałbym pokazać wam właśnie to. Pistolet. Na wodę z okazji trzydziestu subskrypcji. Tak. No i ogólnie subskrybujcie kanał i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.